Ok ludzie, hej, witajcie, ja jestem Max i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze SkyWars na moim kanale i bez przedłużenia widzimy się na pierwszej arenie. Dobra, więc tutaj po odliczaniu startujemy sobie z pierwszą arenką. Tak, to jest pierwsza arenka. Z pierwszą arenką na tym odcinku, dobra. Ogólnie już wyzdrowiałem, tak. Ale Boże. Dobra, wyzdrowiałem, co już mogliście widzieć w kolejnym odcinku, że wyzdrowiałem, więc tutaj tak. I ogólnie mam, no, przejścia, animacje, tak, o tak to powiem, tak, dokładnie. Mam animacje, które wykonał dla mnie Szuflak. Możecie wbić tutaj na jego kanał, naprawdę fajne animacje robi, przeepickie. No dla mnie też zrobi, dlatego tutaj tak się cieszę. I bo to są przejścia, tak dokładniej. I chyba w tym odcinku te przejście, te animacje wykorzystam jako intro, bo słowo daję, po prostu te animacje są... Dobra, więc jesteśmy już na pierwszej arence. Tak, na pierwszej arence. Żadnej arenki przedtem wcale nie było. Tak, wcale nie zginęliśmy przed tą arenką. Więc to jest pierwsza arenka, tak dokładnie. I jak mówiłem, te animacje są o wiele lepsze od tego intra mojego tutaj, mojego tak dokładnie. I możecie oczywiście wbić na jego kanał tutaj, bo gość jest zarąbisty i super animacje robi, więc spoko, spoko. Tutaj mamy tu jakieś rzeczy, dodatki. Nie wiem, tak, no to wywalę, bo nie, po co ja wywalam to sprawdzimy w ogóle, co jest lepsze, nie? Zrobimy teraz taki, zrobimy teraz sobie taki teleturniej, nie? Hashtag teleturniej, dobra. Okej, tutaj jest tak, tutaj jest... Uuu, to jednak to jest lepsze, no nie wiedziałem, no. I don't know. Więc tak, ogólnie, no trochę zwaliłem na tamtej arence, bo no nie ma co się oszukiwać. Miałem epickie itemy, tylko oczywiście guziki mi się pomieszały, <laughs> więc no co, dobra. Tutaj nic raczej nie. Okej, więc jesteśmy już na kolejnej arence i słuchajcie, sprawa jest trochę słaba, bo no bo padam, tak, jednym słowem, ale nie, klawiaturo, nie, Dobra, okej, dobra, tego nie było, <laughs> tego nie było. I ogólnie bo trochę przedłużyłem też, ale ten odcinek, bo miał być, no bo wrzuciłem The Walls chyba w sobotę czy w niedzielę, a nie, chyba w niedzielę, a ja przedłużyłem o 4 dni, ale chyba wrzucę ten odcinek w piątek albo w czwartek, no bo nagrywam ten odcinek w czwartek, jeszcze trzeba go zrenderować, no, zamontować. Trzeba go jeszcze oczywiście montować i to trzeba, no, trochę czasu poświęcić, więc myślę, że będzie w piątek, a jak nie, to w sobotę, ale myślę, że będzie bardziej w piątek. Okej. Dobra, nie ogarniam tej mojej klawiatury. Dobra. Aha. Aha. Aha.
Aha.
A ogólnie niedawno, Boże, niedawno. Niedługo będą może mapki od widzów, bo już jedna osoba przysłała mi mapkę, więc ja postanowiłem ją nagrać, bo czemu by nie. Znaczy, postanowiłem ją nagrać, bo tutaj nie wiem, czy ją nagram. Chyba nagram ją, nie wiem, tak za tydzień, dwa, nie wiem. Ale ogólnie ta mapka znalazła się nawet na kanale z 80 tysiącami subskrypcji, więc what the hell? Co ty, typie, robisz? Co ty, typie, robisz? Dobra, jajkami go. Jajkami z jajka go atakujemy, tak? Po prostu atak z jajka. Po prostu skill, jajka. Atak z jajka. My friend, my friend, my friend, my friend! Klawiatura nie! Idź, idź ode mnie, bo klawiatura mi się psuje. Idź! Idź. O, dobra, okej. Nie, klawiatura! Klawiatura! Dobra, zginął, popełnił samobójstwo, okej, więc wygraliśmy tą arenę. Okej, więc to było na tyle na tym odcinku. Nie wiem, czy to jest taki krótki odcinek, bo dzisiaj trochę szybko poradziłem sobie z arenką, ale jeżeli chcecie oczywiście dłuższe odcinki, to zostawcie łapeczkę w górę i to było na tyle. Zajrzyjcie oczywiście do ankiety, bo pod każdym filmem w opisie jest ankieta, a tam po prostu możecie zdecydować, co będzie na moim kanale, więc tam już jest chyba z 10 czy 12 głosów, więc naprawdę fajnie. Zapraszam również do grupy na Steamie, no wszystko macie w opisie i to było na tyle. Trzymajcie się, yo!